O, jest tu ławki, tu pan wszystko ma przygotowane. Proszę bardzo.
Tylko tu palić nie można.
No to zgaś tego peta.
Nie palę przecież. Zobacz, zobacz, w raju jesteśmy.
Białe, czerwone, słodkie, trawne, półsłodkie.
Lista.
Półsłodkie ja.
Ania,
Dobre wino, półsłodkie.
Białe czy czerwone?
Możemy tam zrobić z film?
Czerwone, półsłodkie.
Białe.
Ja też białe poproszę.
Mindenkinek? Írtak?
Możemy spróbować?
Ja tam szklankę poproszę na próbę. <laughs> A zobacz, Ania, zobacz, pan będzie próbował, pan zlewa te wino, żeby próbę zrobić.
Robert, zobacz panu, jaką menzurę bierze.
Widzę, widzę. <laughs> Fajnie.
O.
Wiesz, mi się jeszcze ustaw, żeby może byłaś. Już.
A tu są te wiekowe. Ania, tu są te dyplomy ze 100 lat.
Jaki tu jest ten.
No.
Półsłodkie, no, fajnie.
Półsłodkie. A dyplomy to są co? Ojciec, dziadek i tak dalej?
Ja, dyplom, ja. Ja, ma alt, ej, stary.
Stary? Ile lat? Ile lat?
A to 20 Jahre.
Cwancy?
Ja.
Cwancy?
To wychodzimy. Udajemy się do kolejnej piwniczki na degustację.
Ez rodzina.
Pani.
Zobacz.
Family.
Family. Yeah. Zobacz. A gdzie beczki?
Ez mi family? Semi-sweet?
A gdzie są beczki z winem?
Wino, wino, wino.
O, wino, ale to botla, a beczka taka.
Nincs hordó, nincs, nincs. Másik pince.
Gdzie indziej, masz pinczy.
Másik pince.
A tu wpisy są, zobacz, możesz się. A, zawodowo, pięknie, pięknie, do tej. Super.
No super,
No?
<laughs>
dziękuję. Pani Tereska super to robi.
No, tuti.
No.
Migawka ci trzaska, Ania.
Tak, trzaska mi. Tutaj ten. Piwniczki dalej są, prawda? Z winem. Tej jednej już degustowaliśmy. Idziemy do Doliny Pięknej Pani. Jesteśmy w dolinie. Mamy pomnik Pięknej Pani. Legenda mówi, że jedna część mówi o tym, że właścicielka dawna była tak piękna, że stąd dolina wzięła swoją nazwę. A druga wersja jest taka, że jak panowie spędzą tu kilka godzin, to wszystkie panie są piękne.
No to są takie same wina. Tu masz butelkowane, to już masz od razu droższe, bo tu musisz zapłacić.
Jesteśmy w kolejnej piwniczce z winnym. Co?
Tu masz butelkowane, masz droższe, bo tu musisz zapłacić od razu akcyzę. One są od razu dwa razy droższe.
No więc chodzimy od piwniczki do piwniczki, degustujemy. Tu mamy muszkat, tak?
Muszkateli.
Muszkatę, no półsłodkie, bardzo dobre.
Muszkat, no muszkat, no. Muskat po polsku.
Idziemy dalej w poszukiwaniu innych smaków, ale okazuje się, że większość piwniczek o tej godzinie jest już pozamykana, jest dopiero 20, a my byliśmy przekonani, że dopiero wtedy zacznie się degustacja. A tu nic z tego. Tutaj masz też po cygańsku coś, pieczeń po cygańsku. I tak chodzimy, krążymy, co by tu jeszcze spróbować.
Ile?
Kolejna degustacja. Egri Rose. Jesteśmy w kolejnej piwniczce. Pan zapalił nam światło. Możemy wejść, obejrzeć. Tutaj takie, znaczy jest przerobiona na restaurację oczywiście. Pod cienie. A my smakujemy kolejne winko.
Gazowane.
Tak, tym razem gazowane, różowe, czyli świeże. Z którego roku w sumie?
2021.
Tak, 2021. Również bardzo dobre, ale jak na razie powiem Wam, że muszkat wygrywa. Po prostu rewelacja.